Ja jej tu nie widzę.
Okej, zanim przyszłyśmy tutaj, byłam przy kanapie. Przyjęłam zamówienie taty. Dzień dobry, kliencie. Co by pan zjadł na śniadanie?
O, zjadłbym sobie jajko.
Oczywiście, to nie potrwa długo.
A, chwila, moment. Nienormalne jajko. Ja chcę szczurokurze jajko.
Co to szczurokura?
To jest skrzyżowanie szczura z normalną kurą.
Okej, muszę zapytać, czy mamy.
Mnie się nie śpieszy.
O,
Przykro mi, Bingo. Sprawdziłyśmy wszędzie, ale zrobiło się późno. Poszukamy twojej klapci z samego rana.
o, Klapcia odeszła na zawsze.
Nie przejmuj się, Bingo. Klapcia się pewnie gdzieś schowała.
Schowała? A, ja już wiem, gdzie jest Klapcia! Ja już wiem, gdzie jest Klapcia!
Gdzie? Klapcia!
<laughs> Ale co ona robi w szczurokurzym jaju?
No bo jedliśmy sobie obiad.
Jestem taki głodny. Mógłbym zjeść każdego przy tym stole.
Szybko, Klapciu. Musisz schować się przed tatą, bo inaczej cię zje. Tutaj będziesz bezpieczna.
O, może zamiast was zjem sobie kapusty kiszonej.
Mama mówiła, że nie możesz jeść kapusty.
Właśnie, ty po niej bekasz.
No wiem, ale jest taka dobra.
Tato, czy będziesz klientem w naszej restauracji?
Tak, ale dopiero jak przeczytam wszystkie artykuły w gazecie co do jednego.
Tata uwielbia być waszym klientem, dzieci.
To chodź, Bingo, pobawimy się we dwie.
Dobra.